But I never really knew that it was over till the quiet and the echoes became colder. But I never really knew that it was over till the quiet and the echoes became colder.
A więc witajcie, dzisiaj znajdujemy się nad Bugiem, jedna z najbardziej dzikich rzek, na pewno najbardziej dzika rzeka z tych większych polskich rzek. Kraina Buga. Łowimy dzisiaj metodami gruntowymi, czyli feeder, taki mocniejszy feeder. Mamy bardzo mocny nurt, więc ciężko będzie łowić bardzo blisko brzegów. Łowimy po prostu wszystko, co rzucamy dalej. Kończy się tym, że zestaw nam bardzo szybko spływa. Zestawy proste, koszyczek 70. Akurat w moim przypadku 70, Paweł ma 120, ale też u niego schodzi, nurt ściąga. No i po prostu tutaj w okolicy nie było miejsca, gdzie jest słaby nurt, więc musimy tutaj łowić. Koszyczek z kolcami, taki typowo rzeczny, około 30 do 50 cm przypon. Na przyponie białe robaki, jedna wędka białe robaki, druga wędka czerwone robaki. Nastawiamy się na wszelki białoryb, co wpadnie to będzie, nie ma jakiegoś konkretnego celu na daną rybę. Paweł rozrabia zanętę, Fikado, płoć, duży leszcz. Dodamy do niej kukurydzy, białych robaków, pinek i atraktorów, piernik albo anyż, coś takiego na płoć.
Jak się dodać?
No jeszcze tyci tyci można dodać. Do zanęty dodamy też robaków, czerwone oraz tutaj jest otwarcie.
Ale no.
Czerwone będą i białe. Nie za dużo, bo jak ostatnio dałem za dużo robaków, to się kule bardzo źle lepiły. Oraz też białe robaki. Żółtych już nie będziemy dodawać chyba.
Jak żółta zanęta.
No.
Ładnie wyszło.
Oraz atraktoru kropelkę piernika. Używamy dzisiaj zanęty Fikado, płoć oraz duży leszcz oraz atraktorów piernik i anyż, ale w zanęcie jest tylko piernik. Tak się prezentuje zanęta. Coś takiego. I tak dzisiaj działamy. Zanęta rozrobiona. Dzisiaj łowimy, używamy zanęty Fikado Fish, jedna z tych właśnie tańszych zanęt, które można polecić. Znajdziecie ją na stronie fikadofish.pl, link macie w opisie.
No i widzimy, mamy spory też wiatr. Daliśmy też atraktor, pikado. No i do zanęty dodaliśmy też sporą ilość robaków. Mamy robaki, wykorzystujemy je, więc dodaliśmy trochę robaków. Oczywiście też nie straszne nam są czerwone robaki. Tak dzisiaj będą wyglądać, czy będą ryby, dowiemy się niedługo. Tam daleko poszedł Paweł z Adamem na jakieś starorzecze, na jakieś rozlewisko. Bo Paweł mówi, że pierdzieli łowić nad tym Bugiem, gdzie jest taki nurt, że nawet koszyk 120, 120 gram schodzi. I takie oto efekty łowienia nad Bugiem. Ja łowię ze 3-4 metry od brzegu, po prostu dalej się nie da zarzucić. Wszystko znosi nurt. Nawet próbowaliśmy na te ciężarki płaskie, karpiowe takie, wraz wszystko znosi, więc ciężko, ciężko. Tylko nad Bugiem. Takie oto krajobrazy znajdziemy, takie oto drzewa. Widać, że to jest klimat Bugu. Typowy Bug, zaczep na zaczepie.
You took my love and gave it back.
Zapraszam też wszystkich na konkurs, gdzie do wygrania są właśnie takie opakowania robaków. 4 opakowania robaków można zgarnąć. Oczywiście są dwa miejsca, więc dwa miejsca otrzymują po 4 opakowania robaków, zanętę oraz kukurydzę. Kartę do konkursu, tutaj link do konkursu oraz kartę macie tutaj w opisie, tam w kartach. A więc zapraszam. Wędkarz też coś zjeść musi. Przygotowałem sobie dzisiaj 3 kanapki z szyneczką. I dzisiaj 3-4 godzinna wyprawa, krótka wyprawa nad Bug. Na jakieś super efekty nie liczymy.
Mam! Żmija! Mam! Żmija! Żmiję mam! Węgorz chyba!
O kurde.
Ale... O tej porze! Ale żmija.
No nieźle.
Czekaj, ja nie mogę, bo się wygina mi.
Taki zarybień.
No, po jakieś zarybienie musiało być, ale jest pierwsza ryba.
Możliwe, że z jesieni.
Kurna, weź mi się wygnij, tak bym mógł się zaprezentować. No nie mogę go zaprezentować. Na czerwonego. Ciekawe, jak długo siedział.
No nieźle.
Jest.
A Grzesiu skubany z naszego teamu.
Grzesio złapał.
Dwa węgorze.
Podobny chyba... Dwa, no ale Grzecha podobny jak to ma, nie?
No u mnie, to takiej wielkości.
Jest pierwszy węgorz w życiu, tego bym się nie spodziewał. Jest moc! W tym roku tylko złowiłem jedną kraskę i to kolorową. Złowiłem w tym roku płocie, lina, szczupaka też małego złowiłem i węgorza. Ile ryb złowił? Co ty taki słaby? Węgorza złowiłem. I co ty na to?
Tak, na pewno.
No węgorza złowiłem. Nie wierzysz?
No nie wiem.
Naprawdę, Adam, że węgorza złowiłem.
Naprawdę.
Tylko opuściłem go. No. No serio.
Śmieję.
No, poleć film? To chodź.
Dobra.
To no, moje stanowisko. Nie wierzysz w węgorza? To słabą wiarę masz. W moje umiejętności nie wierzysz? Nie wierzysz w moje umiejętności? To słabo, ty taki gruntowiec, bez żadnej ryby. A ja już z rybą.
Dziadek.
I co mówił? Co mówił?
Taki rowerem. Mówi, żebym się stamtąd lepiej przeniósł, bo mówi tak. Mówi, ryb nie ma.
A.
Taki grubszy dziadek z łysiną?
Nie, kurwa w takiej zielonej czapce.
No mówisz, nie wierzysz w moje umiejętności, tak? Że węgorza mam.
Ale rower taki gówniany jakiś, czy taki lepszy?
A ja wiem, taki czerwony.
A co byś zrobił?
Czerwony rower, to wiem, co to za dziadek, kłusownik.
Tak. A, o, no mówisz, że ryb nie ma, nie?
No.
No, sam musi wyłapać.
On codziennie...
No i co, otworzysz wiadro, zobaczysz węgorza i co powiesz? Co? <laughs> Co się śmiejesz?
I...
Jaka reakcja będzie?
<laughs> Żadna.
Jaka żadna.
Gdzie kupiłeś?
Oczy z orbity wyjdą. No ci mówię.
Gdzie kupiłeś?
Co?
Gdzie kupiłeś?
W Sielcach. <laughs> Nad Bugiem. No.
A na grunt czy na co?
Otwieraj wiadro. Co się boisz? Ci nic nie wyskoczy chyba. No dawaj, otwieraj wiadro. No co się boisz? No to patrz, chodź.
Nawet woda w wiadrze jest.
Boisz się? Otwieraj wiadro.
Nie.
No czemu nie? No to patrz. I co ty na to?
Ale zajebisty.
No nie? <laughs> Myślałem, że żmija jakaś. Wiesz? Na fidera tego. Na czerwone, bo miałem na dwóch wędkach czerwone. Jeszcze przy was rzucałem na czerwone.
Przy mnie. Pawła chyba nie było.
No. Przychodzimy z Adamem, węgorz. I co pan na to?
Kurwa, czemu ja nie przyszłem wyciągnąć?
Właśnie czemu tyle moje? Właśnie mówię, żebyś pilnował tych 6 wędek. Nie jak się pilnować. A nie wierzył w moje umiejętności. Widzisz? O, w tym zielu siedzą, wiesz? Bo to jest takie ziele, zaraz zobaczę, jak będę wyciągał do sobie.
You took my love and gave it back. It's yours to leave, but it won't keep me from this hard time. And I'll try to carry on again, but I never really knew that it was over.
Wędkarz czekający na branie w Polsce, na polskiej wodzie. Co, piątkę pokazujesz? Ile palców masz? 5, tak? Teraz 5, papier, kamień, nożyce grasz? No, no.
Proszę mnie nie kamerować.
Dobra.
Aha.
Nie
Będzie podpalał swoją kartę wędkarską.
Gdzie kur?
Tak mu zimno. A że mówi, wolę już kartę spalić, niż marznąć. Tak?
Chodź tu. Adam, szykuj drewno.
Jedno.
Masz tyle drewna.
Jak ty nie umiesz krzesiwem odpala. O! Żebyś całe robienia hałasu.
Takie to krzesiwo do podpalania, robienia ognia.
Kurwa!
Tylko nie umiemy się obsługiwać. No to na czubek. <laughs> Jak wiewiórka popindalasz. <laughs> Zaraz szpagata zrobisz. Widać tam te ryby czy nie? Panie kapitanie. Nic nie widać? Tak wygląda w pełnej okazałości nasz Bug. Widzimy bardzo dużo zalanego, bo nawet znaki zalało. Dzika rzeka. Jak widać, nad Bugiem w tych okolicach, bo tu rezerwaty niedaleko są, przebywają też żubry.
A tu można balować.
Ale... <laughs> Czekaj, daj mi czymś też się podpiszę.
I jak widać, byli tutaj kibice Jagiellonii, ale też i Legii Warszawa. No i są tutaj aktualnie kibice Legii, <laughs> czyli my. Całe zapisane. Jest też co jeść, z głodu nie umrzemy. Obsługa full detal, wszystko na miejscu. I gitara, chyba świeże to. Piękne gify się rysują. Co to za rysunek? Ktoś wie?
Co?
<laughs> Nie, nic moda. Taki oto Paweł rysunek narysował, napisał, a nie narysował. Wygląda fajnie. Jest i też mafia Kryciuk.
I no.
Rozlewiska Bugu. Bóg wylał. I jak widać sporo zalał. To są dopiero pomysłowe kosze, które naprawdę fajnie wyglądają. A my takich więcej koszów, pomysłowość naprawdę super. A co się znajduje w koszach?
Wódka, kur.
Gdzie ta wódka? A, no. No, ktoś tu lubelska, ktoś tu ładnie popił.
Tak Adam się podpisuje.
Kansas, czyli Konstantynów. Wędka się wygina, ciągnę rekina. Tak? Z nami nad wodę po wędkarską przygodę.
O.
O, widzę, też węgorza masz. Twój trochę większy pewnie. No. Brawo, brawo.
Bogie jakaś.
Karty wpisane. W rejestrze już jest. Tak jest.
Ryby nam za bardzo na małe kąski nie chcą brać, więc znaleźliśmy takiego to szaszłyka. No i myślę, że taki szaszłyk to i amur by wziął.
Są.
Są, bo jest mięso. Są też i warzywa. Dawaj jeszcze musztardę damy, traktor taki typowy.
Weź na liście.
Tutaj przynajmniej nie trzeba do koszyka nic wsadzać. Zamusztarduję. Leci ta musztarda w ogóle?
Czekaj.
Musztarda zamarzła chyba. Zimna noc musiała być. Czekaj, wezmę na... O, jest, dobra. Dobra, starczy, bo to...
Ojej.
Dobra, starczy, kurde, bo ja się teraz założę. O, i taki to właśnie zestaw.
Elegancja Francja.
Przydziurawiamy, o. No i co? I teraz zaraz będzie sum 100-kilowy. Coś takiego. Do koszyka nic nie musimy dać, bo mamy traktor, dużo żarcia. Takie to zestaw. Tam cieknie widać. Rybkom też ślinka cieknie, jak to widzą. O kurde. Przeciążyłem swojego feedera.
I na suma.
Sum czy amur, co mówisz?
Sum.
Co ja leżałem. O. To czekamy na branie. Dobra, chodź, wyłączę. Pokaż, jakiego suma masz. Pokaż, jak wędka chodzi. Mikado Tryton. Łowić Mikado, nęcić Fikado. Czekaj, bo to no, wędkę mi się myla z tym z gałęzią. Tak oto Mikado Tryton pracuje. Szaszłyka miałem, ale mi się szczepił.
No właśnie taka szaszłyka ciągle suma.
A więc dzisiaj to już tyle. Taki wypadł jeden węgorz.
Elo, elosy.
Pierwszy węgorz w życiu. Było tak średnio, średnio, średnio na jeża. A więc narka.